Witam wszystkich bardzo serdecznie. Odpowiedź na jedno dominujące pytanie, które ostatnio pojawia się wszędzie. Wszędzie. Dlaczego zdecydowałam się wziąć udział w Fame MMA 4? Odpowiedź jest jedna. Bo wygram. <laughs> Bo wygram. Easy. <laughs> Ja jestem sportowcem od urodzenia. Uważam, że charakteru sportowca nie da się nauczyć, z tym trzeba się po prostu urodzić. I ja mam wrażenie, że zostałam zaprogramowana do walki. Bo żeby walczyć, trzeba to lubić. I ja to uwielbiam. Ty nie wygrasz, jeśli nie lubisz walczyć. A ja tak naprawdę walczę całe swoje życie o wartości, jakie chcę przekazywać, o swój światopogląd, o siebie. Ja ze sobą walczę każdego dnia, żeby wstawać rano, żeby trenować, żeby być silnym, żeby się nie poddawać. I to widać jakby w tym wszystkim, co ja robię. Ta konsekwencja, ta ambicja, to dążenie do swoich celów. Wiele osób po prostu nie udźwignęłoby tego. Ta fala hejtu ogromna, która spadała na mnie tak naprawdę przez całą moją karierę, wiele osób by się po prostu poddało, natomiast ja lubię walczyć. I dlatego ja się nigdy nie poddaję. Teraz krótko o mojej sportowej przeszłości, bo wiem, że wiele osób może tego nie wiedzieć. Możecie tego nie wiedzieć, bo ja po prostu nigdy o tym nie mówiłam, z racji tego, że czekałam na ten odpowiedni moment. I uważam, że właśnie teraz <laughs> jest ten odpowiedni moment, żebyście poznali całą moją historię i moją przeszłość. Więc ja 6 lat trenowałam zapasy. Zdobyłam wicemistrzostwo Polski, jestem wielokrotną medalistką, mam obcykane wszystkie zawody ogólnopolskie i międzynarodowe. Byłam także w kadrze Polski, więc jakby obycie w sportach walki ja mam i duże doświadczenie. Oprócz tego całe życie jeżdżę konno. Jestem ze sportowej rodziny, gdzie dyscyplina jest podstawą. Słuchajcie, w stadninie koni to jest wstawanie rano, karmienie koni, pojenie koni, obrządzanie koni, wyprowadzanie koni, sprowadzanie koni, prowadzenie jazd. Więc dyscyplinę ja mam w jednym małym paluszku. Tak naprawdę ja swoją całą karierę internetową rozpoczęłam właśnie od sportu. Od trenowania fitness i kulturystyki, czyli budowanie sylwetki. Startowałam w zawodach bikini fitness i tak naprawdę każdy z tych sportów, które ja uprawiałam w swoim życiu, czegoś mnie nauczył. Ja potrafię wyciągać wnioski, uczyć się na swoich błędach, uczyć się na swoich porażkach, ale także na sukcesach. Więc no, doświadczenie w sporcie mam duże i teraz tak, to co ja mówię, to nie jest arogancja.
To nie jest arogancja, to jest po prostu racjonalna ocena poparta moim doświadczeniem sportowym, pracą, jaką wkładam w to wszystko, wysiłkiem, treningami, suplementacją, odpowiednią dietą, wsparciem fantastycznego klubu i najlepszego trenera. Co tu więcej mówić? Dlaczego zdecydowałam się wziąć udział w Fame MMA? Ponieważ jest to fantastyczna przygoda i doświadczenie, jakie mogę przeżyć. Ja uważam, że życie jest jedno i trzeba łapać okazje, te, które spadają nam po prostu nagle. Po drugie, ja uwielbiam wyzwania. Uwielbiam wyzwania i wiem, że mogę po prostu dużo się nauczyć. No i oczywiście organizatorzy sprostali moim wymaganiom. Ja nie jestem tania, ja jestem droga. Ja jestem droga, ponieważ ja zapracowałam na to wszystko, ponieważ ja włożyłam bardzo dużo pracy w to, gdzie jestem teraz. Poza tym jest to adekwatne do tego, ile zaangażowania wkładam w swoją pracę, ile ludzi w to angażuję. Ja jak się w coś angażuję, to się angażuję w to na 100% i wkładam nie tylko całą siebie, ale również inwestuję w to, co robię. Chcę, żeby to było na wysokim poziomie, chcę, żeby to było profesjonalne i robiło przede wszystkim ogromne show. Została mi też zapewniona najlepsza opieka trenerska. Ja trenuję razem z trenerem Radkiem Paczuskim w Uniq Fight Clubie i te treningi, to słuchajcie, to jest rzeź. My trenujemy na 100%, ale ja to uwielbiam. Ja uwielbiam ciężką pracę, ja mam niesamowitą odporność na ból, nie tylko fizyczny, ale przede wszystkim psychiczny. Dużo osób po prostu by tego nie wytrzymało, nie uciążyłoby tego na swoich barkach. Natomiast ja zaciskam zęby i razem z moim trenerem ostro trenujemy. Zachęcam Was wszystkich do bycia częścią moich przygotowań do gali Fame MMA. Ja tak naprawdę codziennie publikuję na Instastory, na Instagramie, na Snapchacie oraz Facebooku moje przygotowania. Publikuję dokładnie, co robię na treningach. Chcę, żebyście to widzieli, chcę, żebyście uczestniczyli, chcę, żebyście byli razem ze mną na tej fajnej przygodzie. Więc koniecznie obserwujcie moje wszystkie kanały społecznościowe. Tam zobaczycie mój charakter sportowca i spektakularne show. Nie możecie tego przegapić.